Jak po przekształceniu z działalności gospodarczej w spółkę z o.o. wypłacić zyski z działalności gospodarczej bez podwójnego opodatkowania? Zapraszam.
Kancelaria Zaprawieni. Doradzamy firmom. Prawnie i podatkowo.
Dzień dobry, witam Cię na naszym kanale, na którym opowiadam o trudnych, prawnych, biznesowych kwestiach w zrozumiały sposób. I dzisiaj opowiemy sobie o przekształceniu jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o.o. I kwestiach związanych z zyskiem wypracowanym właśnie jeszcze przez działalność gospodarczą przed przekształceniem. Co się z nim wydarzy i w jaki sposób moglibyśmy go wypłacić po przekształceniu już w spółkę z o.o. No bo umówmy się, jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą, to nigdy nie jest tak, że my cały ten zysk wypłacamy, który firma wygeneruje, tylko bardzo często on jest w towarze, w jakichś inwestycjach, w środkach trwałych i tak dalej, i tak dalej. I na bieżąco go po prostu sobie nie wypłacamy. Więc teraz, jeżeli my się decydujemy na przekształcenie naszej jednoosobowej działalności w spółkę z o.o., no to jak to zrobić, aby ten zysk, który my już raz opodatkowaliśmy w działalności gospodarczej, żeby nie był opodatkowany raz jeszcze, a żebyśmy mogli go sobie po prostu z tej spółki wypłacić. I o tym dzisiaj i myślę, że już możemy pomalutku przechodzić do konkretów. Jeszcze tak tytułem wstępu. Jeżeli chodzi o dzisiejszą sprawę, no to będziemy mówić oczywiście o przekształceniu takim kodeksowym, czyli po prostu jednoosobowa działalność gospodarcza jakby zamieniła się w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Mamy taki proces, to jest taki oczywiście proces najdłuższy, najbardziej kompleksowy. Wielu przedsiębiorców tego przekształcenia się boi ze względu właśnie na czas, na koszty. Natomiast najczęściej jest to po prostu mimo wszystko najlepsza forma przejścia z działalności na spółkę, ponieważ mamy pełną sukcesję generalną, przechodzą nam wszystkie umowy. Z mocy prawa tak naprawdę spółka wchodzi w prawa i obowiązki przedsiębiorcy. Mamy oczywiście kilka etapów, czyli podpisanie planu przekształcenia. Jednym z załączników do tego planu musi być sprawozdanie finansowe. Musimy to sprawozdanie poddać opinii biegłego rewidenta. Dopiero wtedy możemy podpisać oświadczenie o przekształceniu, akt założycielski spółki. Powstaje nam spółka z o.o. jednoosobowa i wówczas jeszcze trzeba byłoby na przykład kogoś do tej spółki dołożyć, żebyśmy mieli na przykład spółkę dwuosobową, więc tych etapów jest sporo. Natomiast to przekształcenie ma najwięcej plusów w mojej ocenie, ponieważ jest i najbezpieczniejsze, co pokażę też w przyszłym tygodniu na przykładzie aportu, jakie tam są tak naprawdę ryzyka. Natomiast to, co jest też bardzo korzystne przy tym przekształceniu właśnie z działalności w spółkę z o.o., jest to, że my możemy rzeczywiście te zyski, tą wartość przedsiębiorstwa, która została zbudowana przez x lat, wykorzystać właśnie już w spółce z o.o. No i możemy sobie od razu przejść właśnie do konkretów. Tutaj mamy taki bardzo uproszczony bilans jednego z naszych klientów, który właśnie przygotował Sprawozdanie finansowe do celów przekształcenia. Tak? Czyli my podpisując plan przekształcenia mamy tam kilka załączników, które musimy dołożyć, czyli właśnie projekt oświadczenia o przekształceniu, projekt aktu założycielskiego, wycenę przedsiębiorstwa i właśnie sprawozdanie finansowe. Czyli nawet jeżeli masz książkę przychodów i rozchodów, ale chcesz przekształcić działalność gospodarczą w spółkę z o.o., no to z tej książki przychodów i rozchodów musimy zrobić takie swoiste sprawozdanie finansowe, żeby właśnie wykazać aktywa, pasywa, jakie mamy środki trwałe, jakie stan na rachunku, jakie należności, jakie zobowiązania, tak aby rzeczywiście to przedsiębiorstwo wycenić i uwypuklić, co w tym przedsiębiorstwie tak naprawdę jest, które za chwilę zamieni się w spółkę z o.o. i siłą rzeczy będzie na pełnej księgowości. No i tutaj w naszym przykładzie mamy stan na 31 grudnia 2022 i mamy stan na 31 marca 2023, bo właśnie na ten dzień było przygotowywane sprawozdanie finansowe i w kwietniu podpisywaliśmy wtedy plan przekształcenia i właśnie jednym z załączników było to sprawozdanie finansowe i ten bilans, który widać tutaj na przykładzie. No i co my tutaj możemy zobaczyć u tego klienta? Mamy chociażby aktywa trwałe, 2 800 000, to jest jakaś tam nieruchomość. I tutaj na tym etapie moglibyśmy się jeszcze zastanowić, co z tą nieruchomością zrobić, tak? No bo tak jak ostatnio chociażby opowiadałem, my możemy sobie tą nieruchomość wyjąć z działalności gospodarczej do majątku prywatnego i finalnie wynajmować spółce, co się bardzo często okazuje dużo korzystniejsze, bo na gruncie VAT-u, jeżeli my to dalej będziemy wynajmować, no to żadnej korekty VAT-u dokonywać nie będziemy musieli. Będziemy płacić 8,5% podatku do 100 tysięcy złotych, a jest to dużo, dużo bardziej korzystne niż amortyzacja. No i mamy tu oczywiście pasywa, czyli kapitał, fundusz własny 8 439 tysięcy, no i jakieś tam zobowiązania 235 tysięcy. No i na gruncie tego bilansu możemy tak naprawdę już zakładać, w jaki sposób możemy skonstruować chociażby kapitał zakładowy spółki z o.o. i właśnie w jaki sposób pokryjemy ten kapitał zakładowy tym właśnie przedsiębiorstwem, tą jednoosobową działalnością gospodarczą. No i teraz jaki jest problem? Problem jest taki, że de facto tutaj mamy tak naprawdę wartość tego przedsiębiorstwa na poziomie ponad 8 milionów, tak? Oczywiście jeżeli byśmy wyjęli sobie tą nieruchomość, no to oczywiście nam to od razu spadnie, natomiast no, w tym naszym przykładzie mamy 8 milionów i w teorii i w praktyce tak naprawdę moglibyśmy sobie zrobić kapitał zakładowy 8 milionów, tak? Więc ten kapitał zakładowy w spółce z o.o. my pokrywamy tak naprawdę tym przedsiębiorstwem, tą naszą jednoosobową działalnością gospodarczą. Natomiast problem jest taki, że w momencie, gdybyśmy się zdecydowali rzeczywiście na ten kapitał zakładowy 8 milionów złotych, no to niestety, ale będziemy musieli zapłacić podatek PCC, czyli 0,5% od 8 milionów to będzie 40 tysięcy złotych, czyli wcale nie tak mało podatku, więc w jaki sposób moglibyśmy podejść do tematu, aby nie stracić powiedzmy tej wartości tego przedsiębiorstwa, ale żebyśmy nie musieli płacić podatku PCC.
No i oczywiście takim najpopularniejszym sposobem i takim wydaje się najbardziej logicznym jest stworzenie kapitału zakładowego mniejszego, natomiast tą nadwyżkę przeznaczamy na kapitał zapasowy. Czyli w tym naszym przypadku moglibyśmy sobie zrobić kapitał zakładowy 1 000 000 złotych, a tą nadwyżkę przelać na kapitał zapasowy. I wszystko byłoby dobrze, zapłacilibyśmy 0,5% tylko od miliona, mielibyśmy fajny kapitał zakładowy 1 000 000 złotych, resztę mielibyśmy na kapitale zapasowym też dobrze. Natomiast problem jest taki, co się dzieje w przypadku, gdybyśmy my chcieli sobie wypłacić pieniądze z tego kapitału zapasowego. Ponieważ jak mamy standardową spółkę z o.o., nową, założoną spółkę z o.o., nie powstałą w wyniku przekształcenia, my tam mamy jakieś zyski w tej naszej spółce. Powiedzmy, spółka zarobiła 1 000 000 złotych, my tego nie wypłaciliśmy w formie dywidendy, przelaliśmy na kapitał zapasowy. To w momencie, kiedy byśmy chcieli sobie ten kapitał zapasowy, nie wiem, przelać na kapitał zakładowy albo z niego wypłacić, no to będziemy musieli zapłacić 19% podatku dochodowego, tak jakbyśmy sobie po prostu wypłacili dywidendę. Natomiast ten kapitał tutaj nasz zapasowy powstał w wyniku de facto przekształcenia, czyli te zyski, które my już wygenerowaliśmy w działalności gospodarczej, no one już raz były opodatkowane podatkiem liniowym, no i od zeszłego roku jeszcze składką zdrowotną, więc w teorii, w praktyce, no nie powinniśmy podatku płacić raz jeszcze i powinniśmy po prostu sobie wypłacić z tego kapitału zapasowego bez podatku. Natomiast fiskus jak to fiskus oczywiście zdanie ma odmienne, ponieważ fiskus twierdzi, że wypłata starego, wypracowanego wcześniej zysku oznacza u wspólnika, tego, który właśnie wcześniej prowadził biznes samodzielnie, powstanie podatkowego przychodu i żąda zapłaty po raz drugi podatku dochodowego. Czyli prowadziliśmy działalność gospodarczą, zapłaciliśmy 24% podatku, czyli liniowy plus składka zdrowotna, przelaliśmy sobie to na kapitał zapasowy w wyniku przekształcenia, a fiskus twierdzi, że powinniśmy to opodatkować raz jeszcze i zapłacić jeszcze raz 19% podatku, czyli raz przed przekształceniem jako właśnie dochód z działalności gospodarczej, a drugi raz już po przekształceniu jako przychód kapitałowy z tytułu udziału w zyskach spółki z o.o. Mało uczciwie, mało logicznie, no ale niestety tak fiskus do tego podchodzi. Na szczęście, co zaraz pokażę, sądy podchodzą w troszeczkę bardziej rozumny sposób i zgadzają się z argumentacją podatników, natomiast no, jest to spory problem, tak? No bo tutaj to może być wielka przeszkoda dla wielu przedsiębiorców, właśnie jak przejść z działalności na spółkę z o.o., skoro dokonam takiego powiedzmy kompleksowego, pełnego, takiego zgodnie z kodeksem spółek handlowych przekształcenia, a finalnie i tak będę miał ryzyko, że będę musiał zapłacić jeszcze raz podatek, który już de facto zapłaciłem w działalności gospodarczej. No i tutaj może być przykładem właśnie chociażby interpretacja z 24 maja 2023, gdzie dyrektor KIS stwierdził, że właśnie wypłata przez spółkę z o.o. zysków wypracowanych przez przedsiębiorcę prowadzącego jednoosobową działalność gospodarczą i uprzednio przez niego opodatkowanych w sytuacji, kiedy żądanie wypłaty tych zysków zostanie zgłoszone już po przekształceniu, będzie dla wspólnika spółki przychodem podlegającym opodatkowaniu PIT. Czyli no, to stosunkowo świeża interpretacja z maja 2023, gdzie fiskus w dalszym ciągu upiera się, że te zyski trzeba opodatkować raz jeszcze. Jak dalej twierdzi, środki pieniężne otrzymane przez wspólnika z tytułu wypłaty przez spółkę z o.o. powstałą właśnie w wyniku przekształcenia jednoosobowej działalności gospodarczej zysków z lat ubiegłych przekazanych na kapitał zapasowy spółki z o.o. na gruncie ustawy o PIT będą stanowiły dla wspólnika spółki kapitałowej przychód z tytułu udziału w zyskach osób prawnych, czyli po prostu będziemy musieli zapłacić najzwyczajniej w świecie 19% podatku. Nie ma to większego sensu, tak jak powtórzyłem, no bo te zyski już były raz opodatkowane, wiadomo, że my ich nie wypłaciliśmy, bo one zostały zainwestowane, kupiliśmy jakiś towar, zatrudniliśmy pracownika, my już raz od tego zapłaciliśmy podatek i to wcale nie mały, a organ twierdzi, że mamy zapłacić raz jeszcze. Tutaj w mojej ocenie to nie ma sensu, co wynika też tak naprawdę z przepisów, bo jak sobie wejdziemy chociażby w artykuł 93a ordynacji podatkowej i tutaj w paragrafie czwartym mamy informację, że jednoosobowa spółka kapitałowa powstała w wyniku przekształcenia przedsiębiorcy będącego osobą fizyczną, wstępuje w przewidziane w przepisach prawa podatkowego prawa przekształcanego przedsiębiorcy związane z prowadzoną działalnością gospodarczą, z wyjątkiem tych praw, które nie mogą być kontynuowane na podstawie przepisów regulujących opodatkowanie spółek kapitałowych. No i sądy oczywiście zgadzają się z podatnikiem, nie z fiskusem i sromotnie w sądach oczywiście podatnicy wygrywają, chociażby tutaj może być przykładem Wojewódzki Sąd Administracyjny w wyroku z 16 maja 2023, który zgodził się z podatnikiem, że stanowisko fiskusa doprowadziłoby do podwójnego opodatkowania tego samego dochodu, co byłoby niedopuszczalne, bo byłoby sprzeczne z zasadami wyrażonymi chociażby w Konstytucji, czyli mamy de facto dwa razy podatek. No i niestety, jeżeli chcemy przekształcić działalność gospodarczą tak właśnie kodeksowo i wyjdzie nam tutaj bardzo fajny kapitał, który moglibyśmy właśnie wykorzystać, no bo po prostu nasza firma dobrze prosperowała, mieliśmy spore zyski, mamy jakieś aktywa, mamy środki trwałe i tak dalej, i tak dalej. I chcielibyśmy nie umieszczać wszystkiego w kapitale zakładowym, tylko właśnie sobie część przelać na kapitał zapasowy, no to niestety czeka nas potyczka z fiskusem i udowadnianie fiskusowi, że się nie jest wielbłądem, że nie powinniśmy jeszcze raz, drugi raz podatku płacić. Oczywiście fajnie, że sądy stoją po stronie podatników, natomiast jest to niepotrzebny problem. No i co można w takiej sytuacji zrobić? No oczywiście można po prostu zrobić sobie wyższy kapitał zakładowy, no niestety wówczas trzeba zapłacić podatek PCC, albo co my też rekomendujemy mimo wszystko, czyli zrobić po prostu kapitał zapasowy i niestety trochę się z tym fiskusem posprzeczać i bronić swoich racji, no bo dlaczego mamy opodatkować coś, co już zostało opodatkowane i to wcale nie tak mało w działalności gospodarczej. Natomiast konkludując, W mojej ocenie przekształcenie to właśnie kodeksowe i tak daje nam najwięcej możliwości. Mamy tą pełną sukcesję, wszystkie prawa, obowiązki przechodzą na spółkę, wszystkie umowy, koncesje, licencje i tak dalej, jeżeli oczywiście przepis szczególny nie stanowi inaczej, przechodzą nam na tą spółkę z o.o. Możemy właśnie wykorzystać tą wartość przedsiębiorstwa, którą tutaj zgromadziliśmy w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej, więc co do zasady to przekształcenie i tak będzie najlepszym rozwiązaniem dla wielu przedsiębiorców, którzy po prostu mają tą firmę już w jakiś sposób rozbudowaną i złożoną. Natomiast no, trzeba oczywiście nawet do takich, wydawałoby się z pozoru prostych rzeczy, podchodzić na spokojnie, zawsze to trzeba przeanalizować i podjąć decyzję, co chociażby z kapitałem zakładowym, z kapitałem zapasowym. Dlatego też przedsiębiorcy trochę się tego przekształcenia boją, no bo mamy kilka elementów, na których można byłoby powiedzieć, można popełnić błąd. Dlatego tak ważne jest, żeby to robić z osobą, która ma jakieś doświadczenie i parę takich przekształceń zrobiła. Najlepiej z kancelarią, nie robić tego samemu, nie zakładać też na dziko jakoś tej spółki, później starać się przenosić aktywa z działalności do spółki z o.o., ale o tym też będzie w przyszłym tygodniu, gdzie właśnie wskażę takie największe ryzyka w innym sposobie założenia spółki niż właśnie w przekształceniu. Okej, no myślę, że to na dzisiaj tyle. Jeżeli oczywiście chciałbyś umówić się na spotkanie, przeanalizować Twoją sytuację, to jest link w opisie. I co? Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.